Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nim przedstawię przykłady, chciałam trochę opowiedzieć o drukach ulotnych. My w magazynie dokumentów życia społecznego druków ulotnych mamy ponad 2,5 miliona egzemplarzy dokumentów. To jest bardzo duża ilość, chociaż magazyn fizycznie nie jest olbrzymi, to jednak tych dokumentów jest bardzo dużo. Co roku do naszego magazynu wpływa ponad 25 tysięcy egzemplarzy dokumentów.
Virtually a lot of these about 25,000 new documents.
To też jest spora ilość. Chciałam powiedzieć, że użytkowników wzrasta nam liczba z roku na rok. W ubiegłym roku mieliśmy ponad 6 tysięcy.
The number of last year we had over 6,000,
Można powiedzieć, że druki ulotne to są dość specyficznymi drukami, dlatego znalazły się w dziale dokumentów zbiorów specjalnych, ale czytelnicy bardzo chętnie do nich korzystają jako do materiałów źródłowych opisujące życie w danym okresie.
which is why describing
Wśród naszych czytelników są tacy, którzy niestety nie potrafią korzystać z naszych katalogów i języka haseł przedmiotowych. Bardzo często do nas dzwonią z pytaniem, czy takie dokumenty mamy, pomimo to, że są w bazie i mówią nam, że w bazie szukali, ale ich nie ma. Dlatego myślę, że uproszczony taki język deskryptorów bardzo pomoże naszym czytelnikom. I teraz trochę słów o naszych opisach.
may benefit them. A few words about our
Dla dokumentów, dla druków ulotnych tak naprawdę obowiązkowe pola będą z pól 300, forma dzieła i tu zawsze będzie wpisane druki ulotne, a jeśli będzie potrzeba, oczywiście to pole zostanie powtórzone i dopisane inne jeszcze informacje. Rodzaj, gatunek, chociaż tu znalazło się pole 655, ale to jest forma dokumentu, a niekoniecznie treść. Odbiorca, przeznaczenie czytelnicze, to w zależności od tego, czy oczywiście będzie ta informacja potrzebna. Cechy językowo-etniczne w przypadku druków ulotnych będą wykorzystywane bardzo rzadko.
Will be used
Czas powstania dzieła, i to są te rzeczy opisu formalnego, oraz przedmiot, który każdy już doskonale zna, kto opracowuje zbiory druków ulotnych również, zakres chronologiczny, przedmiot, zakres geograficzny i nowe pole 658, klasa treściowa.
content class.
Chciałam się skupić na formie gatunku, bo w naszych dokumentach to chyba jest najbardziej rozbudowany rozbudowane hasła, jest ich po prostu najwięcej, bo tu wymieniłam tylko takie, które bardzo często się spotyka, czyli afisze, plakaty, ulotki, programy imprez, katalogi wystaw, kolorowanki, jednodniówki, statuty, ale tu też się znajdą odezwy, programy imprez są, ale programy telewizyjne, książki telefoniczne i wiele, wiele jeszcze innych dokumentów i obiektów, które tu nie są wymienione. I przejdziemy do przykładów, jak chyba wszyscy. Jest ich niewiele, natomiast są najbardziej reprezentacyjne dla druków ulotnych. Tych materiałów mamy najwięcej w swoich zbiorach. Jest to ulotka, w zasadzie druk reklamowy, na którym przedstawiona jest odzież zimowa. I jak widzimy, pole 380 zostało powtórzone, bo obok druków ulotnych pojawiły się druki promocyjne. Oczywiście zakres chronologiczny dla powstałego dzieła jest taki sam jak przedmiot tego, zakres chronologiczny przedmiotu tego dzieła. To są te daty te same. Dokument powstał w okresie międzywojennym i tutaj nie mamy takich haseł jak odzież w przypadku języka haseł, prawda? Dopiero teraz dodajemy odzież, żeby i zima, wychodzi nam odzież zimowa, bardzo ładnie się wyszukuje, Polska, bo zasięg dotyczy Polski, ulotki reklamowe i ostatnie klasa moda.
Field fashion.
Przykład drugi, też z naszej dziedziny, że tak powiem, bardzo często spotykane, są to statuty.
Encountered
Statut oczywiście trafił do pola 380 jako druk ulotny. Zasięgi chronologiczne też są takie same. Dodajemy jeszcze oczywiście hasło Liga Popierania Turystyki, bo ten statut jest tej organizacji, organizacje, statuty i tutaj pojawia się jeszcze dziedzina turystyka i podróże.
the class on tourism and travels.
Następny przykład wydawałby się bardzo prosty. Kolorowanki, gdzie jest bardzo duży zbiór i dużo wydawców i duże nakłady tych materiałów.
Example,
Tu pojawiło się przeznaczenie czytelnicze, grupa wiekowa dzieci.
the target
I wydawałoby się, że przy kolorowankach nie ma znaczenia pisać, że to są dla dzieci, ale jak wiemy, ostatnio powstała moda na kolorowanki dla dorosłych. I wtedy będziemy mogli tu zaznaczyć, że te kolorowanki będą dla osób dorosłych również.
Jeszcze w Polsce nie są wydawane, bo sprawdzaliśmy, ale w Wielkiej Brytanii owszem i bardzo dużym wzięciem się cieszą. I oczywiście dodajemy dziedzinę hobby, gry i zabawy. Chciałam powiedzieć, że wcześniej w polu 655 były książki do kolorowania. No nie wiem, czy czytelnicy szukają książek do kolorowania, kolorowanek. Wydawałoby się, że kolorowanki są bardziej przyjazne i bardziej naturalnym hasłem. Przepraszam. Następnym przykładem jest folder, który zawiera informacje o programie imprezy. Jest to Festiwal Trzech Kultur, który jest we Włodawie. I oczywiście zaczynamy od pola 380, druki ulotne, zakres chronologii, kiedy powstał ten folder, to po 2001 roku. Oczywiście musi znaleźć się informacja, jaki to był festiwal, jak się nazywał, hasło korporatywne, na imprezę, przepraszam, Festiwal Trzech Kultur. Oczywiście przedmiot chronologiczny jest taki sam jak w wypadku pola 380, ponieważ są to trzy kultury, kultura katolicka, kultura prawosławna i judaizm, mają takie hasła powiązane z kulturą, żebyśmy mogli łatwiej odnaleźć i imprezy.
Three cultures,
I oczywiście zasięg geograficzny Włodawa, programy imprez i tutaj powstała nowe pole 658, dziedzina społeczeństwo i kultura.
domain, society and culture.
Następnym przykładem jest plakat promocyjny. Tak naprawdę powstała cała grupa tych plakatów,
Poster, in fact, there is a whole group.
nie tylko Warszawy, ale i Krakowa i Poznania. Tu jest przykład Krakowa i dlatego otrzymało informację w polu 380, że jest to publikacje promocyjne. I oczywiście zasięgi chronologiczne są takie same, tu się nic nie zmienia. Dodajemy w 651 Stare Miasto jako część Warszawy, Warszawę, plakat i tutaj też jest pole turystyka i podróże, ponieważ ma zachęcić turystów do zwiedzania Warszawy.
Advertisement seeking to encourage travelers to visit Warsaw.
Następnym przykładem jest katalog wystawy połączony z aukcją, ze sprzedażą aukcyjną. Katalogi wystaw obecnie w formie albumowe z dużą ilością treści opisującej, oczywiście nie wystawę, a mające zaplecze bardziej naukowe, trafiają do zakładu książki, do zbiorów głównych, natomiast katalogi, które są bardziej informacją o wystawie, nadal będą przechowywane w drukach ulotnych.
I tu oczywiście mamy druki ulotne, zasięg chronologiczny nam się zmienia. W polu 388 mamy zapisaną informację, kiedy powstał ten katalog, a nie co się w nim znajduje. Dopiero pola 648 opisują nam dokładnie zawartość tego katalogu. Oczywiście mamy nazwisko autora, mamy gdzie była wystawa. Jest malarstwo polskie i malarstwo litewskie. Nie ma tutaj etniczności w polu 300, ponieważ katalog nie jest obrazem ani treścią poezji lub literatury, żeby tu można było wskazać tą etniczność.
Image.
Warszawa, gdzie była impreza, katalogi wystaw, katalogi aukcyjne i wszystko zaliczamy do sztuki plastycznej.
Catalogs and all the way to part of art.
Spokojnie, wszystko się zgadza, wszystko jest. Następnym dokumentem, który chciałam Państwu pokazać i opis, który do niego tak powinien chyba wyglądać, tak chcemy go prezentować, są to druki wyborcze, które oczywiście w zbiorach biblioteki też mają bardzo, bardzo dużą reprezentację. Jest to ulotka, która była wydana przed wyborami w 1989 roku. I powiem, że mieliśmy trochę zagwozdkę, jak te wybory odzwierciedlić, aby czytelnicy bez problemu do konkretnych wyborów mogli trafić. Postanowiliśmy zrobić hasło Wybory parlamentarne 1989 Polska.
Parliamentary
Nie chcemy, ale z drugiej strony nie chcemy naszych czytelników ograniczać, że mają szukać konkretnych wyborów, bo mogą interesować się wszystkimi wyborami i nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Dlatego powstało hasło Wybory parlamentarne i Polska. Wejherowo odnosi się, z jakiego okręgu pan Furtak startował. Oczywiście też mamy hasło osobowe, mamy hasło korporatywne dla partii, którą reprezentował. I mamy dodane druki wyborcze i dziedzinę polityka i politologia.
brochures and
Następnym przykładem są afisze teatralne. Afiszy nie mamy, afisze mamy różne, nie tylko teatralne, ale dla przykładu chciałam Państwu pokazać afisz teatralny, ponieważ ostatnio bardzo dużo pojawiło się w Polonii, możemy zawsze te druki obejrzeć i przykłady też będą widoczne gdzieś w jakiejś publikacji, może na stronach internetowych, to żeby Państwo mieli porównanie. Jest to afisz Afisz przedstawiający, informujący o spektaklu Gabrieli Zapolskiej o tytule Tamten i takie hasło się znalazło. Oczywiście zasięg chronologiczny, kiedy powstał ten dokument, Teatr imienia Juliusza Słowackiego Kraków, ponieważ musi być informacja, w jakim teatrze to było przedstawienie, kiedy i oczywiście zasięg chronologiczny dla tego przedstawienia, kiedy było, Kraków jako miejsce, gdzie odbyło się przedstawienie, afisze teatralne i pole 658 teatr. Chciałam powiedzieć, że do tej pory plakat i afisze przy plakatach, po plakatach polskich pojawiała się jeszcze chronologia. My już w tej chwili od tej chronologii po hasłach odstąpiliśmy. I na zakończenie już chciałam Państwu pokazać zaproszenie, która reprezentacja oczywiście w naszych zbiorach też jest bardzo duża. Zaproszenie tak naprawdę na bal z okazji obchodów odbytych zaślubin jego cesarskiej wysokości. Dlatego tu pozostały ujęte w hasłach Aleksander II Romanow, ponieważ to z jego zaślubin okazji odbył się bal. Oczywiście zasięgi chronologiczne są te same, no bo przy takim dokumencie trudno pokazać inne zasięgi chronologiczne. Imprezy, zabawy taneczne, Warszawa Mazowieckie, województwo mazowieckie jako miejsce imprezy, zaproszenia i oczywiście to trafia do dużej grupy rozrywki. I to chyba wszystko z mojej strony na tą chwilę. Chciałam powiedzieć, że naprawdę uproszczenie tych haseł jest bardzo ekonomiczne również dla pracowników, ponieważ ja przygotowując tą prezentację i próbując tych opisów, wydawałoby się na początku, że jest to bardzo trudne, ale naprawdę, proszę Państwa, nie jest to trudne. Dziękuję bardzo.